Mediclean trzysta jedenaście Foam to gotowy do użycia preparat w formie pianki do czyszczenia kabin prysznicowych, brodzików, osłon plastikowych i szklanych. Preparat wykazuje działanie antybakteryjne i skutecznie usuwa kamień, rdzę, pozostałości mydła oraz tłuste zabrudzenia organiczne. W celu użycia pianki należy spryskać nią powierzchnię, odczekać kilka minut, przetrzeć ściereczką z mikrofazy bądź gąbką, następnie spłukać. Preparat ma doskonałe właściwości usuwania kamienia wapiennego, rdzy, nalotów z mydła oraz tłustego brudu. Mytym powierzchniom nadaje przyjemny zapach i nieskazitelny wygląd. Może być używany przed lub po zastosowaniu środków dezynfekcyjnych. Preparat również świetnie czyści plastikowe przedmioty, tak jak na przykład meble ogrodowe. Przy korzystaniu zawsze używaj rękawiczek ochronnych. Tylko do użytku profesjonalnego.